Kult mitraizmu. Mitraizm był kultem religijnym, który powstał w starożytnej Persji i rozprzestrzenił się na całe Imperium Rzymskie w czwartym wieku N. Kult ten koncentrował się na bogu Mitrze, który był związany ze słońcem, wojną i płodnością. Chociaż wiadomo, że mitraizm był religią tajną i przeważnie męską, wciąż pozostaje wiele tajemnic dotyczących jego rytuałów i wierzeń. Świątynie Maiteri, znajdujące się pod ziemią, były miejscami poświęconymi inicjacji i duchowemu oczyszczeniu. Niektóre badania sugerują, że świątynie te służyły jako miejsca wzmacniające więzi i poczucie dyscypliny wśród wyznawców, szczególnie wśród żołnierzy rzymskich. Pomimo licznych badań, wiele szczegółów dotyczących funkcjonowania tego kultu wciąż jest niepewnych. Świątynie Maiteri i rytuały. Świątynie Maiteri zostały zbudowane w różnych częściach Imperium Rzymskiego, od Afryki Północnej po Wielką Brytanię. W tych świątyniach odprawiano rytuały, które, choć tajne, obejmowały ceremonie inicjacji i oczyszczenia. Wiele z tych świątyń było zlokalizowanych w pobliżu obozów wojskowych, co sugeruje bliską relację między kultem a armią rzymską. Niektórzy archeolodzy odkryli dowody na rytuały symbolizujące duchową regenerację i połączenie z wyższymi siłami. Kapłani Maiteri odprawiali te ceremonie, aby wzmocnić morale żołnierzy i promować jedność w rzymskich legionach. Jednak dokładna natura tych rytuałów pozostaje tajemnicą, ponieważ szczegóły dotyczące kultu Maiteri zaginęły.